Let's see. Google Maps tajemnice i ciekawostki siedemdziesiąt sześć, let's go. Chciałem powiedzieć, że free... Ej, też chciałem powiedzieć, że Freeze, kurwa. To jest, czemu mamy taki sam <laughs> umysł? Też chciałem powiedzieć, że Freeze na pace siedzi. Ale to jest, e, widzowie, to jest Freeze jeszcze przed sławą. I to jest e, Freeze jeszcze ten z tego, z e, koszulką Piona. Palę nielegale. Piona mordo i lecimy se tu dalej.
Witam was w kolejnym odcinku Tajemnic i Ciekawostek z Google Maps.
Siema mordo.
Dzisiejszy odcinek zaczniemy w Australii od jednego z najlepszych przykładów na to, że
Ej, ja chciałbym do Australii w ogóle kiedyś. Znaczy, miałem takie, że kurczę, fajnie było zobaczyć Australię, ale nie wiem, jakoś przeraża mnie to, żebym szedł i by mnie jakiś kurwa pająk zjadł, bo byłby wielkości kurwa mnie. Nie wiem, jakoś stary, po prostu nie jestem w stanie tego przeskoczyć, nie? Pff, aż mnie, aż mnie kurwa coś czepie. Nie wiem, jak ja tam widziałem, jak oni mają te takie, jakiś tam sezon taki, że całe drzewa są pokryte jakimiś w ogóle pajęczynami i tak dalej. Mówię, jo, jak tam można funkcjonować? Przecież człowieku to jest, chłopie, jakaś tragedia.
czasami cierpliwość bardzo popłaca. Tutaj z prawej strony możemy zobaczyć taką całkiem dużą działkę, na której jedyne co się znajduje to ta posiadłość. To jest działka należąca do rodziny Zamitów, którzy wprowadzili się tutaj na początku dwudziestego pierwszego
Wyla.
Multi, co mam zrobić, jak dziewczyna mnie rzuciła?
wieku. I to co widzimy to
Nic, żyć dalej.
jest zdjęcie z roku dwa tysiące dziewiątego. Widzimy, że wtedy ta okolica była stosunkowo mało zabudowana. Tutaj są jakieś pojedyncze domy, ale tak poza tym to głównie są tutaj pola. Tutaj macie to pokazane z satelity.
Okej.
Jest ta posiadłość, dookoła same pola. No i
A, okej, to jest rodzina, która nie sprzedała domu, czyli co, pewnie jakąś autostradę pierdolnęli i zapewne będzie zabudowane. Widziałem ostatnio na TikToku w Chinach coś takiego chyba, że gościu właśnie nie sprzedał i normalnie miał auto, że na środku kurwa, autostrady jest dom stary, jest zabudowany, w ogóle jakieś takie pojebane.
teraz jak przewiniemy sobie kilka lat do przodu, to widzimy, że z północy zaczynają zakradać się jakieś budynki.
Oho.
Duża firma deweloperska zaczęła wykupywać kolejno cały ten teren znajdujący się w okolicy.
O nie.
No i rodzina Zamitów także dostała ofertę
O kurwa, naprawdę? Takie...
kupna, którą szacuje się na około cztery miliony dolców. Pozostali ludzie w okolicy też dostali dobre oferty, no i jeden po drugim wszyscy zaczęli sprzedawać swoje posiadłości. Deweloperzy zaczęli tutaj budować coraz to kolejne domy. No ale rodzina Zamitów jako jedyna zdecydowała się, że oni będą tutaj dalej mieszkać. No i mieszkają dalej aż do dziś, otoczeni przez te wszystkie.
O Jezus Maria, <laughs> ale pojebane. Ej, dobra, ale kurwa, paskudnie to wygląda, nie? Paskudnie to wygląda. Ej, nie chciałbym tak kurwa coś takiego, że stary, każdy... Ej, takie duże kurwa ten i czy każdy dom stary się pa... To już mogliby, kurwa, nie wiem, jakiś stary... Ciekawe jak to by było prawnie, czy na przykład mogliby tutaj drzewa wpierdolić takie, które zasłaniają im okna wtedy. Nie wiem, czy to tak działa.
Teraz pokażę wam, czemu cierpliwość popłaca. To jest taka strona internetowa, na której można znaleźć nieruchomości, które są na sprzedaż na terenie Australii.
Okej.
Jak zobaczymy sobie teraz te wszystkie kropki dookoła ich posiadłości, no to tutaj jest dziewięćset tysięcy dolców, dziewięćset tysięcy dolców, czyli widzimy, że aktualnie jeden taki przeciętny domek idzie po dziewięćset tysięcy dolców. No to teraz patrzcie, tutaj takich domków zmieściłoby się gdzieś siedem.
O kur...
Teraz mamy razy jeden, razy dwa, razy trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. osiem razy siedem razy dziewięćset tysięcy i mamy jakieś pięćdziesiąt milionów.
Ja pierdolę.
Nie wiem, ile tam dokładnie kosztuje zbudowanie domu, ale powiedzmy, że połowę tego. To biorąc pod uwagę, że deweloper może na tym zarobić jakieś dwadzieścia pięć milionów, to oni spokojnie mogą sprzedać tą posiadłość za kilka razy tyle, co im oryginalnie oferowano. No ale jeszcze nie sprzedali. Może po prostu lubią tutaj mieszkać.
Kurwa, co to w ogóle za brama wjazdowa do chuja? Na koncertach są kurwa yy, bardziej szczelne barierki.
Swoją drogą ci, co oglądają ciekawostki z Google Maps od dawna, to może skojarzą podobną sytuację, która wydarzyła się w Lublinie. Tam też była taka akcja, że były sobie pola i potem jakiś deweloper zaczął po kolei te pola wykupywać, żeby zbudować sobie tam osiedle.
Ja nie znam tej sytuacji.
No i kolejno wszyscy sprzedawali te pola, zapowiadało się, że to będzie takie kolejne generyczne osiedle, jakich jest dużo w Polsce. No aż tu się okazało, że jeden rolnik powiedział nie. Nie ma kurwa
A, to jest to z tym, że mają normalnie pole na środku i gościu tam zapierdala traktorem i normalnie jest pszenica posiana i tak dalej. Chyba to ten, chyba to kojarzę, że mają między, między tym normalnie mają pole, że gościu kombajnem zapierdala.
takiej opcji, tak? Osiedle, nie osiedle, żniwa muszą być.
<laughs> Nie, ale w sumie kurwa, natura.
No i elegancko, to się
<laughs> Kurwa. Jak się nie potrafisz zdecydować, czy chcesz być mieszczuchem, czy, czy tym, na wsi mieszkać, stary, to masz dwa w jednym. Masz tak, wszystkie minusy życia w mieście, czyli brak prywatności, okno w okno i wszystkie minusy życia na wsi, czyli jak masz alergię, kurwa, i <laughs> zapierdala kombajn pod blokiem. Także zajebiście. Wszystkie najgorsze aspekty, jakie można mieć, ma. Szacun.
nazywa widok z okna. Niemiecka telewizja była pod takim wrażeniem tego, że aż przyjechała do Polski zrobić o tym reportaż.
Czuję się tak, jakby się nie mieszkało jednak w większym mieście, tylko tak bardziej na wsi, tak jak w wakacje u babci.
Wydaje mi się, że jest to bardziej atrakcja.
No rewelacja. Powiem, że dzieciaki też zadowolone są.
<laughs> Aha, okej.
W sumie to nic dziwnego, że oni się tak cieszą. Przecież jakby ten rolnik zgodził się na sprzedanie tego terenu, to
Ej, no w sumie racja. W sumie z drugiej strony, bo tak mówiłem, że wszystkie minusy, ale w sumie faktycznie jakby się zgodził na sprzedanie, to mieliby k***a okno w okno, nie? Zero k***a, a tak to przynajmniej jest jakaś przerwa pomiędzy tymi budynkami, nie? Że nie masz, że nie masz k***a zasłoniętego i tak dalej, no nie? Z drugiej strony na chuj myć te okna w sumie od tej strony. Lepiej nie myć, bo to pył k***a cały się spierdala na okna pewnie.
co oni by z tym zrobili? Pewnie by tutaj postawili kolejny budynek, no i wtedy zamiast na żniwa to by sobie można było popatrzeć co najwyżej na kibel sąsiada.
No.
Kiedyś obiło mi się o uszy, że w Krakowie znajduje się osiedle, na które ludzie mówią panoptikon. Panoptikon to jest taka koncepcja więzienia, gdzie wieża strażnicza jest w środku, tak żeby więźniowie cały czas mogli być obserwowani. Oni nawet nie wiedzieli, kiedy są obserwowani. Tutaj mamy to osiedle i tak na pierwszy rzut oka to wygląda okej, nie? Patrzę, nawet balkony są skierowane tutaj, a nie na ścianę, jak to się czasami zdarza, więc o co chodzi?
<laughs>
Skąd ta nazwa? Podejdźmy sobie trochę bliżej, tu znajdziemy pewne poszlaki.
No. O kurwa, <laughs> o kurwa.
Czemu ten budynek ma dziewięć numerów?
No nie pier... że jest stary w środku kurwa jakby otoczony i w środku jest jeszcze budynek jakby, wiesz co chodzi?
Jakby wiadomo, to jest duży budynek, ale nie można było tych numerów umieścić na odpowiednich klatkach.
Nie, no żartujecie kurwa.
No i to jest właśnie ten moment, w którym można sobie zdać sprawę, dlaczego to osiedle nazywa się Panoptikon. Dlatego, że te numery to nie są tylko numery tego budynku, ale też
O kurwa.
tego budynku.
Ja pierdolę, jaka chujnia. Jakiś Pentagon kurwa. Krakowski Pentagon. Ale chujnia. Jezus, przecież ci ludzie co mają tutaj kurwa. Ja pierdolę. I ci ludzie co mają balkony tutaj są odcięci kurwa od tego. Od światła. Ci też w sumie tutaj, bo mają... Ja pierdolę, ale gówno jebane. Więzienie kurwa ty.
Tak to się kończy, jak rolnik sprzeda deweloperowi pole. Zajebisty widok z okna tutaj wszyscy mają. Co to jest? Czemu ci ludzie na parterze mają jakiś płot przed oknem?
No bo może mają ten, ogródki jakieś.
Dobra, znalazłem jakiś artykuł o tym osiedlu ze zdjęciami i tutaj wszystko
Ale ogród mają! <laughs> Ja pierdolę, zajebiste. Słuchajcie, macie pieska, to przynajmniej piesek się może wysrać. Nie musi wychodzić na zewnątrz, tak? Zawsze coś. Ostatnio widziałem jakiś post, nie wiem, czy to było prześmiewcze, czy nie, pewnie prześmiewcze, ale ktoś właśnie zrobił zdjęcie, że ma taki ogród, właśnie coś w takim stylu i pisał: witam, jaką polecacie kosiarkę? Pierwszy raz zakupuję kosiarkę, czy <laughs> większa, czy może jakaś mniejsza? Spalinowa, elektryczna?
staje się jasne.
Nożyczki, no.
Oni na parterze mają takie małe ogródki. Jedna osoba jak się trochę skuli, to może się położyć i poopalać.
<laughs> No ale gryla, ale gryla zrobisz, nie?
Co to jest
No.
za dziwne miejsce?
Kurwa, widzowie, za moich czasów to ludzie gryla robili kurwa na dachach, a teraz przynajmniej mają kurwa jakiś, wiesz, pas zieleni, kurwa.
O.
Widzę, gościu zdjęcie robi załamany, kurwa. Ile pan dostał? Dożywocie, kurwa. <laughs> Na spacerniaku, zdjęcie na spacerniaku.
Dostałem kiedyś od widza wiadomość pod tytułem Martwy człowiek w Senegalu. Znak zapytania, bo tutaj widz nie był pewien, czy to jest faktycznie martwy człowiek, czy nie. I pamiętam, że ja też obczajałem tą sytuację i mam jakieś tam przypuszczenia, ale też nie jestem pewien. Może wy będziecie mieli jakieś lepsze pomysły. No jesteśmy w Senegalu na jakimś zadupiu, tak? I tam w oddali widać, że ktoś leży na ziemi.
Okej. O, faktycznie.
Tutaj nawet, o, tutaj to widać dobrze. Nie ma wątpliwości, że to jest człowiek, tylko pytanie, czy martwy.
What the fuck?
Próbowałem zobaczyć sobie na innych ujęciach, czy on się jakoś rusza, czy chociaż lekko zmienia pozycję, ale ciężko powiedzieć.
Ej, ty masz dom postawiony czy mieszkanie?
Widz w wiadomości załączył też dyskusję na Reddicie i tutaj jeden koleś napisał, ze względu na to, że jego stopy są napięte w dosyć niekomfortowej pozycji, wątpię, że ta osoba jest nieprzytomna, bo wtedy te stopy położyłyby się na ziemi.
A, no w sumie tak, no rozluźniłyby się pewnie mięśnie i wiesz, i po prostu, no tak, no tak, no, no, no w sumie, no, no w sumie racja. No bo to tak wygląda, jakby on, może jakiś kurwa pomnik człowieku jest, albo <laughs> nie wiem, jakiś...
Wydaje mi się, że ten koleś ma rację.
Faktycznie te jego palce wyglądają na takie napięte, tak jakby on robił pompki. Inna kwestia jest taka, że nawet jeśli to byłby trup, to
Albo strach na wróble. Albo gościu kurwa jakąś, nie wiem, padaczkę dostał czy coś i go kurwa akurat nagrali, nie wiem.
no bo jak na przykład ktoś by go zabił, to zakładam, żeby
Albo może jakaś modlitwa, może tam y, w tych religiach innych to mają właśnie coś takiego, że muszą... W islamie chyba tak jest, nie? Ale nie, oni chyba nie padają na ten, tylko na takich dywanikach. To może nie, to może co innego? Nie wiem, nie mam pojęcia.
chociaż wsunął go gdzieś tam za te drzewa, żeby się tak nie rzucał.
Mrówki je, co przecież?
No a jakby to był ktoś, kto potrzebuje pomocy, no to to jest zadupie, ale chyba nie aż takie. Tutaj pewnie gdzieś coś jest.
Oj. O, jest lotnisko na przykład.
Tutaj jest jakaś mała, jakaś mała osada. Ja bym obstawiał, że ten gościu leży nie dlatego, że on nie żyje, tylko dlatego, że się ukrywa. Nie mam pojęcia, co on zrobił,
To nie, że się kurwa ukrywa, nie? Chociaż mógł za drzewem kurwa stanąć, bo za krzakiem kurwa, nie wiem, w szczerym polu kurwa stary po prostu się schował, nie? Za jakimś koszykiem jebanym.
ale wydaje mi się, że on tutaj przychodził i usłyszał samochód, który przyjeżdża, spojrzał w jego kierunku, zobaczył coś, co wygląda bardzo dziwnie, bo tam raczej często samochód Google nie przyjeżdża. Pewnie pomyślał, że to jest policja, no i jedyne, co mu przyszło do głowy, to szybko paść na ziemię, tak żeby jak najmniej być widoczny. Próbowałem się tutaj rozejrzeć po
Okej, no dobra, może ma to sens. Może ma to sens faktycznie, jak po popatrzę na taki kontekst, kontekst.
okolicy, zobaczyć, co jest. Tutaj jest lotnisko, więc nie wiem, może jakiś przemytnik, coś takiego. Ja się w każdym razie poddaję. Zakładam, że on żyje, ale co on dokładnie odpierdala, to nie wiem.
Może pompki se robił po prostu.
Dzisiaj zwiedzamy cały świat. Tym razem przenosimy się na jakieś zadupie w Brazylii i będę miał dla was tutaj taką małą zagadkę. Patrzcie, mamy skrzyżowanie nieoznakowane. Samochód Google jedzie prosto przed siebie.
Mhm.
Z prawej strony jedzie koleś na motocyklu.
Mhm.
Kto ma pierwszeństwo?
No, kto?
To było podchwytliwe pytanie, no bo jak już mówiłem, to jest zadupie w Brazylii, więc pierwszeństwo ma ten, kto szybciej zapierdala. Tak się kończy nieznajomość zasad ruchu drogowego. Tu mu nawet tłumaczą, że za wolno zapierdalał, przez co spowodował zagrożenie na ulicy. Na zakończenie odcinka
<laughs> Ja pierdolę. No i chuj no. Po prostu w niektórych krajach jeździ się na czuja. To no, kurwa, iluminaci.
pokażę wam jeszcze, gdzie w czasach starożytnych
Ło kurwa, ło kurwa, co ja? Mediamarkt, piramida, kurwa, Mediamarkt, ja pierdolę. Ale jaja.
Egipcjanie kupowali telewizor. No i
Ło kurwa. <laughs>
tym przemilczanym przez tysiąclecia faktem historycznym zakończymy dzisiejszy odcinek. Do zobaczenia w kolejnym. Cześć!
Zajebiste. Ej, ja pamiętam, jak Mediamarkt wchodził do Polski i był taki kontrowersyjny przez te reklamy, nie?
Mediamarkt nie dla idiotów.
<laughs> Ja pierdolę.